Ta scena dzisiejszej Ewangelii towarzyszy każdemu, kto wchodzi do naszego kościoła parafialnego w Kietrzu. Na przestrzeni 300 lat każdy, kto wchodził, by się pomodlić w kościele parafialnym, wpatrywał się właśnie w to, co przed chwilą usłyszeliśmy w Ewangelii. Scenę, którą większość z nas zapamiętuje jako spotkanie niewiernego Tomasza z wiernym Jezusem. Do dzisiejszej uroczystości Święta Miłosierdzia Bożego przygotowywaliśmy się przez nowennę, przez 9 dni, których początek miał miejsce w Wielki Piątek, można powiedzieć u stóp Chrystusowego Krzyża. I każdego dnia tej nowenny wsłuchiwaliśmy się w słowa, jakie Pan Jezus skierował do świętej siostry Faustyny, kiedy mówił: dziś sprowadź mi duszę i zanurz je w morzu miłosierdzia mojego. Dusze kapłańskie, zakonne, ludzkość całą, grzeszników, dusze wierne i pobożne, pogan i tych, którzy jeszcze Chrystusa nie znają, braci odłączonych, dusze ciche i pokorne, dusze, które w sposób szczególny czczą Boże miłosierdzie, dusze czyśćcowe i dusze ziemne. Pragnę, powiedział Jezus do siostry Faustyny, abyś przez te 9 dni sprowadzała dusze do zdroju mojego miłosierdzia, by zaczerpnęły siły i ochłody i wszelkiej łaski, jakiej potrzebują na trudy życia, a szczególnie w godzinie śmierci. Wpatrując się w obraz w ołtarzu głównym w Kietrzu, widzimy scenę zanurzenia świętego Tomasza w morzu miłosierdzia. Zanurzenia ręki w boku Jezusa, palca w dłoni zmartwychwstałego. I to było łaską dla Tomasza na trudy jego życia i na godzinę męczeńskiej śmierci, na którą był gotów tylko dlatego, że spotkał żyjącego Zbawiciela. Tego mu brakowało, tego w tamtej chwili potrzebował najbardziej. Dziś w niedzielę Bożego Miłosierdzia warto zapytać się samego siebie, czy przychodząc na tę mszę świętą, ja wierzę w to, że spotkam tu żywego Pana, że w Eucharystii mogę dostąpić miłosierdzia. W Wielki Czwartek, i kiedy rozpoczynaliśmy Triduum Paschalne, mówiłem, że Pan Bóg daje nam w duchowy sposób dotknąć tych świętych tajemnic naszej wiary, ale również dotknąć rany Zbawiciela, byśmy jak święty Tomasz ujrzeli i uwierzyli i byśmy za nim powtórzyli te piękne słowa: Pan mój i Bóg mój.
Bo spotkanie z Chrystusem to jest właśnie miłosierdzie. Każdy, kto doświadczył Chrystusa, kto Go spotkał w sposób naturalny, będzie pragnął pełnego w Nim zanurzenia i będzie dążył do tego, by z Chrystusem miłosiernym się zjednoczyć. Będzie dostrzegał każdą okazję do czynienia miłosierdzia względem tych, którzy są wokół Niego. Dzieje apostolskie, które czytamy w okresie wielkanocnym, opisujące nam historię pierwszych dni Kościoła po zmartwychwstaniu Chrystusa, za każdym razem, kiedy opisują przemowy apostołów, wskazują na fakt spotkania apostoła z żyjącym Chrystusem. Zawsze wskazują też na potrzebę nawrócenia i chrztu w imię Chrystusa. Co prawda nigdzie jasno nie jest napisane, że któryś z tych apostołów zgrzeszył, ale też nigdzie nie jest napisane, że po spotkaniu z Chrystusem zmartwychwstałym żaden z apostołów już nigdy więcej nie popełnił żadnego grzechu. Bo Jezus zna nasze słabości i nie oczekuje od nas rzeczy niemożliwych. I to też jest miłosierdzie. Ilekroć zgrzeszymy, oddalimy się, zwątpimy, On do każdego z nas mówi: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok. Zanurz się na nowo w morzu mojego miłosierdzia. Na nowo odnów swoje życie w mojej łasce. Zauważmy, że z wielkim miłosierdziem Pana Boga spotykamy się praktycznie na każdej stronie Ewangelii. Całe Pismo Święte jest przesiąknięte miłosierdziem. Już w Starym Testamencie Bóg mówił, że miłosierdzia pragnę, nie krwawej ofiary. A przepiękny poemat na temat Bożego Miłosierdzia, jakim jest dzienniczek świętej siostry Faustyny, nie jest żadnym uzupełnieniem, dodatkiem czy czymś nowym. Jest przypomnieniem, że nasz Pan jest miłosierny i każdemu z nas pragnie to miłosierdzie okazać. Jest przypomnieniem, że dla każdego z nas wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego krew i woda jako zdrój miłosierdzia dla nas i dla całego świata.
A doświadczywszy Bożego miłosierdzia, chciejmy złączyć się w chór wyśpiewujący uwielbienie Bogu miłosiernemu za dar największego przymiotu Jego, jakim jest miłosierdzie. Za to, że nieustannie wychodzi nam naprzeciw i pragnie zaspokoić wszystkie nasze potrzeby duchowe, byśmy trwali mocno w wierze. Pójdź, ziemio cała w swej zieleni, pójdź i niezgłębione morze. Niech Twa wdzięczność w miłą pieśń się zmieni i śpiewa, jak wielkie jest miłosierdzie Boże. Pójdź, słońce piękne, promieniste, pójdźcie przed nim jasne zorze. Łączcie się w jeden hymn, niech głosy czyste zgodnie wyśpiewują wielkie miłosierdzie Boże. Amen.